Dawaj głośnik na fulla, wjeżdżamy z buta. Mocna brawura na betonie, bratucha. Kosmiczny utarg trzeba zasuwać, aż do śmierci możesz zaufać. Łapucha, skręcona bazuka, zachodnia waluta. Kto kuma, ten kuma. Do celu po trupach jak El Chapo Guzman. Jak El Chapo Guzman. Łapucha, skręcona bazuka, zachodnia waluta. Kto kuma, ten kuma. Do celu po trupach jak El Chapo Guzman. Jak El Chapo Guzman. Poczekaj, dzwoni do mnie ważny telefon, nie szczekaj. Powiedz mi to w twarz, kolego, uciekaj, bo kręcę interesy na lewo. Pendejo, skończysz tutaj z bitą maczetą. Przez getto, to ja gonię klocki, nie Lego. Ty mendo, u nas nie ma nic na credo. Ofermo, jestem tu uliczną apteką. Boki na zero, co tydzień na świeżo. Mam echo, dla mnie to jest nic nowego. Fratello, na bloku nie ma nic lepszego. Czerwonie odkupię ci twojego. Materiał wygina nawet ci starego. Dawaj głośnik na fulla, wjeżdżamy z buta. Mocna brawura na betonie, bratucha. Kosmiczny utarg trzeba zasuwać, aż do śmierci możesz zaufać. Łapucha, skręcona bazuka, zachodnia waluta. Kto kuma, ten kuma. Do celu po trupach jak El Chapo.